Chcemy osiągać rezultaty, najlepiej ogromne i żeby furczało i żeby to było takie wow. No i wiadomo, najszybciej jak się da, czyli najlepiej na wczoraj. Jesteśmy entuzjastami gigantycznych kroków, które mają dawać efekt wow, no i one zazwyczaj nie działają. W dzisiejszym wideo przygotowałam dla Ciebie siedem kroków skutecznej zmiany i jeżeli chcesz zobaczyć, jakie to kroki, to oczywiście zapraszam Cię do dalszego oglądania tego filmu. Nazywam się Barbara Lech i na co dzień wspieram Was w budowaniu poczucia własnej wartości, pewności siebie, odnalezienia czasu dla siebie, ale przede wszystkim w realizacji swoich celów. Robię to we współpracy z firmą Hexagon, robię to również jako mentor, jako coach, robię to poprzez to wideo, robię to również na Facebooku, na LinkedInie i na swoim Instagramie. Możesz mnie tam znaleźć i znaleźć kolejne treści dotyczące tych właśnie tematów. Dzisiaj jednak skupimy się na metodzie mm, małych kroków. Mimo wszystko małych kroków, które będą Cię przybliżały do zrealizowania swoich celów. Jeżeli myślisz sobie, no nie, znowu jakieś małe kroki, ja tutaj szukam jakiegoś złotego środka, który pozwoli mi od razu wystartować na orbitę, to krótka wizualizacja. Wyobraź sobie dwie drabiny. Jedna drabina ma takie wielkie odstępy pomiędzy szczeblami. No efekt wow, na sam szczyt dojdziesz w dziesięciu krokach. Tyle, że żeby przejść na następny szczebel, musisz po pierwsze podskoczyć, po drugie się podciągnąć, wgramolić na ten stopień i potem kolejny wysoki stopień przed tobą. Druga drabina jest klasyczna. Ma małe stopnie, małe kroki do zrobienia, tak by móc wejść na sam szczyt. Trzeba będzie zrobić tych kroków więcej, ale pytanie, po której z tych drabin szybciej wesprzesz, wespniesz się na szczyt? Po której będziesz bardziej skuteczny idąc? Gdzie tak naprawdę mniej się zmęczysz i będziesz miał w finale ten swój efekt wow? No właśnie, po tej z małymi krokami. Więc dzisiaj zapraszam Cię do odsłuchania tego wideo, gdzie powiem Ci o siedmiu krokach do trwałej zmiany. Gotowy? Gotowa? To lecimy. No więc po pierwsze, zrozum świat. Świat ten wokół Ciebie, jak i ten swój osobisty. Mam nadzieję i wierzę, że oglądałeś, oglądałaś moje poprzednie wideo. Wideo na temat trójkąta samokontroli, jak i szalonej ósemki. To tam dowiadujesz się bardzo dużo o sobie, o tym, kim jesteś, czego potrzebujesz i dlaczego działasz w taki, a nie w inny sposób. Trójkąt samokontroli to świadomość tego, jak Twoje myśli, jak Twoje ciało i kierunek skupienia wpływają na Ciebie. Szalona ósemka z kolei to pętla, którą bardzo często odtwarzamy, biegając od lekkiej depresji i stanów nie da się, nie umiem, nie nadaje się, do agresji, złości, wybuchów, czy to na innych, czy na siebie. Biegamy tak w kółko, donikąd to nie prowadzi. Jeżeli zaczniesz rozumieć ten świat, zarówno tego trójkąta produktywności, jak i szalonej ósemki, czyli rozumieć samego siebie, dasz sobie na to czas, przestrzeń, będziesz mieć do tego cierpliwość, to, no to będziesz mógł zacząć skutecznie realizować swoje cele. Drugi element to przełamanie wzoru. Hmm, no właśnie. No i co z tego, że Ty już wiesz, jak funkcjonujesz i co z tego, że wiesz, że jesteś na szalonej ósemce, jak również Twój trójkąt samokontroli no, jest jaki jest i niekoniecznie musi funkcjonować i działać na Twoją korzyść, skoro nie możesz tego zmienić. Myślę, że wielu z Was, dajcie mi znać w komentarzach, czy macie czasami takie sytuacje, że próbujecie różnych technik, a jednak w kółko wracacie jak bumerang do tego samego punktu. No właśnie, dlaczego? Bo często robimy różne rzeczy, ale one są dalej w obszarze naszej świadomości, tego co znamy i czegoś, co już kiedyś robiliśmy, więc odtwarzamy pewne rzeczy, to nie prowadzi nas donikąd. To Einstein powiedział, tylko idiota robi w kółko to samo i spodziewa się innych rezultatów. Nie bądź idiotą. Przełam wzór. Jak to można zrobić? Przez użycie poczucia humoru, przez zaskakujący język, przez wyzwania różnego rodzaju, takie, które Cię wywalają ze Twojej strefy komfortu, które Cię zaskakują. Świetną metodą jest coaching prowokatywny, świetną metodą jest wejście gdzieś, gdzie naprawdę nie potrafisz się na początku odnaleźć, czyli zrobienie czegoś innego. I tutaj mam dla Was historyjkę. Historyjkę o pewnej pani, która przyszła do mnie, jeszcze wtedy pracowałam jako diet coach. Jestem autorką książki o motywacji w diecie i przychodzili do mnie klienci w tymże temacie. Kiedy spotkałam się z tą kobietą, ona zaczęła mi mówić na początku o tym, jak to nic na nią nie działa. Jak to już była u wszystkich dietetyków, jak to już była u wszystkich diet coachów, jak to już u psychodietetyków była, no po prostu cały świat już z nią pracował. Ona przerobiła już absolutnie wszystkie diety i żadna z nich na nią nie działa. Ona jest trudnym przypadkiem, ona jest bardzo wyjątkowa, w związku z tym po prostu, no nie wiem, Pani Basiu, co Pani zrobi? Jestem ciekawa, co Pani dla mnie wymyśli, ale ja już naprawdę nie wiem, co można jeszcze zrobić, bo zrobiłam już absolutnie wszystko. No więc po takim wstępie pomyślałam sobie, no cóż, pewnie niewiele jej mogę pomóc, skoro ona już założyła, że wyczerpała wszystkie możliwości, więc patrząc na nią powiedziałam do niej, może po prostu musi być Pani gruba.
To spowodowało, że ją zamurowało, bo nie spodziewała się takiego, takiej informacji ode mnie. Oczekiwała raczej, że będę teraz ją próbowała przekonać do jakichś nowych swoich metod. No, wiecie, skoro wszystko sprawdziła, nic nie działa i była u każdego i nikt nie pomógł, no to może po prostu, wiecie, no musi być tak gruba, no. I tyle. I w tym momencie w pani obudził się no, lew motywacyjny i powiedziała, ale jak to? Przecież jeszcze mogę zrobić to, to i to, i to całkiem dobrze działało, tylko przerwałam i jeszcze mogłabym przecież skorzystać z tego, więc wysłuchałam jej własnych propozycji na temat tego, jak może uskutecznić jednak zmianę swojej wagi i powiedziałam, świetne metody, proszę to zrobić. I tak się zakończyła nasza współpraca. Pani poszła zrobić to, co sama wymyśliła, a ja nie musiałam jej udowadniać, a raczej potwierdzać, że faktycznie się nic, nic nie da już zrobić. Przełam wzór. Zrób coś niespotykanego, żeby Twój mózg został wybity z naturalnego toru myślenia, wszedł na inny i zaczął działać po nowemu. Idziemy dalej. Trzeci punkt, trzeci krok to znajdź dźwignię. A tą dźwignią będzie coś, na czym Ci naprawdę zależy. No właśnie. I na czym Tobie tak naprawdę zależy? Co jest Twoim takim motywatorem, dla którego zrobisz wszystko? Ta dźwignia jest kluczowa. Jeżeli nie znasz swoich motywatorów, to może warto zrobić test Reiss Motivation Profile, omówić go sobie z trenerem. Jeżeli masz ochotę, to napisz do nas, udzielimy Ci wskazówek, gdzie można takiego kogoś znaleźć i poznaj swoje naturalne motywacje. Jednym z takich motywatorów, który bardzo mi pomógł w zbudowaniu swojego biznesu, były moje dzieci. Motywator rodzina. Kiedy bardzo mi się nie chciało czegoś robić, to nie myślałam o tym nawet, że robię to dla nich, tylko myślałam, że robię to dlatego, żeby być dla nich dobrym wzorem. Bo jeżeli twoje dziecko obserwuje i widzi ciebie w tym, jak męczysz się w pewnych działaniach, jak odpuszczasz, jak rezygnujesz, jak komentujesz pewne swoje niepowodzenia, to wiesz, co się dzieje? Uczysz go wzorca. Będzie to odtwarzał nieświadomie. Kiedy jednak twoje dziecko będzie widziało, że można być skutecznym, że można być działającym, działać pomimo lęku, podnosić się z kolan i robić pewne rzeczy, do których chcesz dojść, to to będzie jego nowy wzorzec. Więc bez względu na to, czy twoim motywatorem będzie rodzina, czy cokolwiek innego, znajdź tą motywację, znajdź tą dźwignię, coś, co naprawdę będzie cię uruchamiało w działaniu. Od razu ci powiem, że pieniądze są bardzo słabą motywacją. One są oczywiście fajnym motywatorem, bo pozwalają rozwijać i zmieniać różne rzeczy i pozwalać sobie na różne rzeczy, natomiast mamy zbyt dużo przekonań i wdruków, które nam to ograniczają, bo powiemy sobie, a po co mi to, a przecież to jest dobre, więc szukaj głębiej. Szukaj tak długo, aż znajdziesz coś, co będzie Cię uruchamiało, a dla mnie to były moje dzieci, którym za to bardzo dziękuję. Czwarty krok. Gotowi?
Dobra, idziemy dalej. Yy, przedefiniuj problem. No właśnie. Bo bardzo często skupiamy się nie na tym, co trzeba. Uważamy, że coś nam nie wychodzi, dlatego że jesteśmy beznadziejni, dlatego że nie mamy wsparcia wokół y, y, siebie, że y, nie wspiera nas rodzina, że nie mamy y, odpowiedniej ilości wiedzy. Y, szukamy, krótko mówiąc, tego w sobie y, i oczywiście szukamy tego na zewnątrz i przede wszystkim w braku. Jeżeli przedefiniujesz problem i zamiast mówić o tym, czego nie masz, nie umiesz, zaczniesz skupiać się na tym, co możesz zrobić, gdzie możesz być sprawczy i czego jeszcze potrzebujesz, żeby mieć swój rezultat, to w tym momencie zaczyna się Twoja skuteczność. Jednym ze sposobów przedefiniowania problemu jest właśnie skupienie się na swoich potrzebach, zaspokajaniu swoich potrzeb. Wtedy ta naturalna motywacja, o której przed chwilą Wam mówiłam, powoduje, że my jesteśmy gotowi na wyjście ze strefy komfortu, bo kiedy realizujesz swoje naturalne potrzeby, wchodzisz w stan flow, odczuwasz przyjemność, znajdujesz szczęście i sens życia, w związku z tym chcesz tego robić więcej. Kiedy mówisz sobie, że jesteś idiotą, że się nie nadajesz, że jesteś beznadziejny i że to było do przewidzenia, że ci się nie uda, no to w tym momencie odbierasz sobie sprawczość i jesteś nieskuteczny. Zamykasz się sobie, w sobie, popadasz w przygnębienie i, i tak naprawdę wtedy realizujesz swoje potrzeby. Bo kiedy mamy przygnębienie, kiedy pojawia się smutek, kiedy pojawiają się stany depresyjne, wtedy zwalniamy, wtedy nie działamy i zaczynamy się nieco sobą opiekować, ale pamiętacie już, to szalona ósemka, tak? Od tego będzie złość i nie, w tą stronę nie idźcie. Poszukajcie wyjścia i rozwiązania. Gotowi na piąty punkt? Ok, piąty punkt to stwórz alternatywy. No właśnie. Alternatywy w postaci innych rozwiązań niż yy, nawykowo. Poszukaj dobrych emocji w sobie. Poszukaj tego, co będzie Cię napędzało. Dobre emocje to radość i nadzieja. Wiara w to, że możesz być skuteczny, że możesz osiągnąć swój cel. Skupienie się na tym, co pozytywne i co Cię napędza, co powoduje uśmiech w Twoim życiu. To jest to, czego bardzo często nie robimy, czyli nagradzanie siebie za to, że coś zrobiłeś, że to Ci wyszło, że odniosłeś sukces albo kolejny krok zrobiłeś w drodze do swojego sukcesu. Zacznij się do siebie uśmiechać w lustrze. Zacznij mówić sobie, dasz radę, wierzę w Ciebie, a zobaczysz, że Twoja skuteczność i zmiana zacznie się pojawiać, no właśnie, na trwało. Idziemy dalej. Szósty krok. Wzmocnij nowe zachowanie.
No i to są właśnie te mikronagrody. Bo kiedy zmieniasz swoje nawyki, kiedy wprowadzasz nowe rytuały, to bardzo często skupiamy się na tym, żeby się skrytykować, kiedy nam coś nie wyjdzie. Natomiast kiedy je potrafisz wytrwać w swoim nowym postanowieniu i robisz to jeden, dwa, trzy dni, cztery, a potem się wszystko rozwala, no to oczywiście Ci nie wyszło. Oczywiście nieprawda, bo oczywiście wyszły Ci cztery dni. I możesz się za to docenić. Możesz sobie powiedzieć, dobra robota, skoro dałem radę cztery dni, to przy następnym podejściu pewnie dojdę do piątego. Dam radę, jestem skuteczny, wierzę w siebie. Czyli wzmacniaj, nagradzaj nowe nawyki. Znowu wracamy do punktu bądź dla siebie dobry. No i siódmy cel. Siódmy punkt, siódmy krok. Znajdź swoje dlaczego. Dlaczego w ogóle chcesz wprowadzić tę zmianę? Dlaczego to jest dla Ciebie takie kluczowe? Dlaczego Ty to możesz osiągnąć? Czyli wypunktuj sobie, jakie już masz sukcesy w osiąganiu zmian, ile razy się zmieniłeś, ile razy rozwinąłeś, ile razy doszedłeś czy doszłaś do punktu, do którego chciałeś dojść. Skup się na tym. Znajdź swoje potwierdzenia, swoje dlaczego możesz to zrobić, jak również swoje głębokie, zakorzenione dlaczego chcesz w ogóle wprowadzić trwałą zmianę w tym konkretnym aspekcie, w którym to robisz. Wtedy będziesz nie do zatrzymania, bo będziesz miał siedem konkretnych powodów, siedem konkretnych kroków, które gdy będziesz realizował w kółko, będą powodowały, że zmiany wprowadzane w Twoim życiu będą skuteczne. To, co kluczowe, to to, że jeżeli decydujesz się na wprowadzanie pewnych zmian, rób to po kolei. Jeżeli będziesz zmieniał naraz zbyt wiele nawyków, wprowadzał zbyt wiele nowych rytuałów, to jest niestety małe prawdopodobieństwo sukcesu. To będzie Ci się rozjeżdżało, bo to będzie Cię kosztowało skupienie, energię, motywację, samodyscyplinę, która jest zasobem wyczerpywalnym, co pewnie wiecie, pamiętacie z innych moich wideo. W związku z tym wybierz jedną zmianę, którą chcesz wprowadzić, zastosuj te siedem kroków i sprawdź tę skuteczność. Przypomnę Ci te kroki. Zrozum świat, przełom wzór, przełam wzór, znajdź dźwignię, przedefiniuj problem, stwórz alternatywy, wzmacniaj nowe zachowania, znajdź swoje dlaczego. Dajcie mi znać w komentarzu, co zrobicie, czy znaleźliście w sobie automotywację do tego, żeby faktycznie zastosować te siedem kroków. Bardzo jestem tego ciekawa. Proszę Was o zasubskrybowanie, o udostępnienie. Niech się niesie. Zacznijmy być skuteczni, zacznijmy realizować swoje życie, swoje cele i czerpać z tego radość. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek.